Szanowne zawodniczki, szanowni zawodnicy, zapraszam pierwszą czwórkę na tą stronę siatki, w sensie na tą nie, na której ja jestem, czyli na tamtą, powinienem powiedzieć. Tak sobie koszernie rozegramy całą serię na tamtej stronie. Tu są medialne, jest baner turniejowy, jest baner wodociągów, czyli partnera naszego turnieju, jest jeden baner, tak, jest ścianka Intersportu, czyli fundatora nagrody dla zdobywców podium oraz również partnera turnieju, więc zapraszam Was wszystkich na tamtą stronę siatki. Ja obiecuję, że za chwilkę też się tam przeteleportuję.
Nadaję to na żywo, tak? Tak. Idziemy tak, z pucharem, tak, jej. Pozdrawiamy zarząd!
Jedziemy na rynek. Dobrze, przyciszę troszkę muzykę jednak, za głośno troszkę. W takim razie, szanowni państwo, pozostał nam ostatni, czasem ten najważniejszy, a na pewno najbardziej reprezentacyjny, ale ostatni akord drugiego samorządowego turnieju siatkówki o Puchar Prezydenta Miasta Krakowa. Dlatego bardzo proszę, powitajmy najpierw dyrektor Szkoły Podstawowej nr 40 imienia Świętego Stanisława Biskupa w Krakowie, pani Grażyna Półtorak. Dobry wieczór. I jest z nami także zastępca dyrektora Zarządu Infrastruktury Sportowej w Krakowie, pani Katarzyna Stępniewska-Walaszczyk. I bardzo proszę o zabranie głosu panią Katarzynę.
Na szybko dziękujemy, że jesteście z nami w tym roku już po raz drugi. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będą trzecie mistrzostwa. Dzięki za wasz udział. Wszystkim wam gratuluję. I przystępujemy do ceremonii. Pani dyrektor, serdecznie dziękujemy. Naprawdę gości. Do zobaczenia za rok.
I przechodzimy do zacznijmy od tego niestety najgorszego dla Sosnowca, czyli miejsca czwartego tuż za pudłem, a to oznacza, że powtarzają swój wynik sprzed roku z tego turnieju. Zapraszam bardzo serdecznie Wodociągi Miasta Krakowa. Puchar i dyplom dla spółki odbiera pani kapitan oczywiście. I teraz tak, mamy też dyplomy indywidualne. Łukasz Cieleń, Adrian Rzewuski, przepraszam, Michał Majkowski, Jacek Wiercioch, Damian Tomaszewski, Marek Zapart, Grzegorz Styś, Mariusz Witek, Krzysztof Wlazlo, Grzegorz Królikowski, Dominika Felus, Monika Telejko, Agnieszka Pospychała, czyli kapitan drużyny. Raz jeszcze podziękowanie i gratulacje. Ja przybijam piąteczki standardowo. Ja tak mam, że lubię przybijać piąteczki. Raz jeszcze podziękowania i gratulacje dla reprezentantek i reprezentantów Wodociągów Miasta Krakowa. Oczywiście pani Grażyna, pani Katarzyna również uśmiechnięte, pani dyrektor i pani zastępca dyrektora razem z drużyną. Jeszcze zdjęcie Kraków, miasto sportowych emocji. Przechodzimy do nagród tych, którzy podobnie jak reprezentanci Wodociągów Miasta Krakowa powtarzają wynik sprzed roku, czyli miejsce trzecie w drugim samorządowym turnieju siatkówki Miasta Krakowa zajmują gościnnie u nas reprezentanci Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego. Zapraszam!
Brawo! Najlepsi kibice!
I reprezentantami województwa podkarpackiego są Małgorzata Chmiel, Elżbieta Bieszczad-Foremny, Ewa Lasocińska, Rajmund Kaliszak, Arkadiusz Kocur, Mariusz Rykała, Tomasz Kowal, Adam Kiełbowicz, Marcin Wójcik i tyle. I także przekazujemy na ręce zespołu indywidualne dyplomy imienne dla Was. I przypominam także, że partnerami turnieju są Wodociągi Miasta Krakowa oraz Intersport, a sponsorem voucherów nagród dla zdobywców podium jest właśnie sklep Intersport. I teraz wszyscy stają na rękach.
Teraz przechodzimy już do uczestników meczu finałowego. I po raz kolejny mamy powtórkę wyniku, więc z czterech drużyn w strefie medalowej trzy powtarzają swój wynik. Zapraszamy wicemistrzów drugiego samorządowego turnieju siatkówki o Puchar Prezydenta Miasta Krakowa, czyli reprezentantów Urzędu Miasta Krakowa. Pani dyrektor Grażyna i pani dyrektor Katarzyna oczywiście wręczają medale. Oprócz pucharu i dyplomu dla jednostki wręczają także medale dla wszystkich zawodników, a reprezentantami drużyny wicemistrza są Grzegorz Chwastek, Monika Rybak, Paweł Jasiołek, Mateusz Urbańczyk, Damian Kuna, Jakub Dańczura, Katarzyna Dybała, Marcin Pietryga, Maria Laska, Izabela Mosiołek, Paulina Kasperowska. Przekazujemy także imienne dyplomy. No, kto dłużej w tym przykucu wytrzyma. Dobra, udało się, gratulacje. I oczywiście zanim, uwaga, zanim przejdziemy do udekorowania następnej drużyny, mamy też wyróżnienia dla najlepszej zawodniczki i najlepszego zawodnika całego turnieju. Zaczniemy, jako że jesteśmy wszyscy dżentelmenami, zaczniemy od najlepszej zawodniczki całego turnieju, a ze nią reprezentantka Urzędu Miasta grająca z numerem 6 Paulina Kasperowska. A tylko piątkę przybijać, no trudno. Raz jeszcze gratulacje. Paulina, nie uciekaj, bo mamy też statuetkę dla najlepszego zawodnika turnieju, a zostanie nim zawodnik MPK, czyli Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji w Krakowie, z numerem 16, Amadeusz Korbela.
I jeszcze też zapraszam do wspólnego zdjęcia. Najlepsi zawodnicy zarówno wśród pań, jak i wśród panów. Teraz, kochani, przechodzimy do tych, którzy weszli od razu w drugiej edycji w swoim debiutanckim, jeśli chodzi o samorządowy turniej siatkówki o Puchar Prezydenta Miasta Krakowa. Zwycięzcami edycji 2025 są reprezentanci i reprezentantki Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego S.A. w Krakowie. I oczywiście medale wędrują na szyjach, a reprezentantami zespołu MPK są Dorota Tyrała, Aneta Pietras-Torba, Magdalena Moskała, Patrycja Słodykiewicz, Amadeusz Korbela, Filip Węgrzyn, Grzegorz Papaja, Damian Maniecki, Daniel Chmielewski, Mateusz Mucha. I to wszyscy. No to właśnie, pamiątkowe zdjęcie, cieszynka, uśmiechy od ucha do ucha, zasłużone zwycięstwo, tak jak mówię, w debiucie, chociaż może powiedzmy przy drugiej edycji turnieju sam fakt debiutu w turnieju nie jest takim wielkim ani wyróżnieniem, ani niczym. No to w takim razie, słuchajcie, zapraszam jeszcze pozostałe drużyny, chyba podiumowe. Wodociągi i tak się widzę przerzedziły, więc bierzemy wszystkich. No to chodźcie z nami, chodźcie, chodźcie. Aga zdejmie bluzę, może jeszcze ma koszulkę pod spodem, to... A dobra, to ja też idę do zdjęcia. Słuchajcie, no to co, jakiś ładny uśmiech, jakąś okejkę, żeby jak pan prezydent obejrzy zdjęcia, żeby wiedział, że warto kolejną edycję i kolejne, także powiedzmy plus lat 100, 150, 200. Ja tak rok temu prowokacyjnie troszkę opowiadałem, że niech to będzie nowa świecka tradycja. I ja też sobie pozwolę selfiaczka na zakończenie zrobić.
No to słuchajcie, raz jeszcze bardzo dziękujemy. Ekipie z Podkarpacia życzymy tego powrotu, uśredniając najdalej do domu, a pozostali też, że drogi już troszkę lepiej przejeżdżane.